Witam wszystkich bardzo serdecznie, Wróżka Astylla się kłania. A przede wszystkim witam wagi, bo to jest dla Was horoskop na listopad. <clears throat> Oczywiście horoskop kartami Tarota, karta wizji, karta energii i karty Lenormand jako karty rady dla Was na dzisiaj. Zobaczymy, jak ten listopad minie. Przypominam, że możecie zadawać pytania po dziesięć złotych na filmik publiczny, tak? To jest fajna taka forma, najtańsza, jak to się mówi, można jakieś tam jedno, dwa, trzy pytania sobie zadać. Oczywiście każde pytanie kosztuje dziesięć złotych. Potem dostajecie link zwrotny. No musi być potwierdzenie przelewu, imię, data urodzenia i pytanie konkretne, nie jakieś tam ogólne, konkretne pytanie, czy o zdrowie, czy o miłość, czy o pracę. Także korzystajcie. Oprócz tego pamiętajcie, że robię rytuały. Rytuały bez szkody dla nikogo. Zawsze w pełni i w nów księżyca. Teraz pełnia jeszcze dwudziestego października, jak ktoś się załapie. A potem znowu nów i pełnia w listopadzie. Oczywiście można sobie rytuały na przyciągnięcie miłości, czy finansów, czy zdrowia, czy odcięcia się od złych ludzi, energii, sytuacji. Wszystkie intencje muszą być z serca, jak to się mówi, bez szkody dla nikogo. Tylko dla Was, żeby Wasza energia się zmieniła, żeby coś do siebie fajnego przyciągnąć. Oprócz tego, bo mieszacie nieraz rytuał z oczyszczeniem. Oczyszczenie energetyczne to jest takie indywidualne. Ja Was tam sprawdzam i zdrowotnie, duchowo, energetycznie, fizycznie, jak tylko chcecie. Także czy są klątwy, uroki, podczepy, co tam się dzieje, czy są jakieś blokady. I to wszystko widzicie, ja to wszystko Wam mówię i oczyszczam wahadłem, oczyszczam białą szałwią. Ta energia oczywiście do Was idzie od razu, ale jak oglądacie filmik, to ona jeszcze się tam wzmacnia. Do tego jeszcze wiadomo, że wróżę, wróżę przez telefon i przez różne aplikacje, jakie macie w telefonie. Robię też już horoskopy na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, także możecie zamawiać, czy z kart Lenormand, czy z kart Tarota. Karty Lenormand są bardziej takie przyziemne, mówią o takich normalnych sprawach. Tarot bardziej nieraz coś tam, wiadomo, że wygrzebie, jak to się mówi, z duszy <laughs> człowieka, ale też wiadomo, że to jest taki ogólny też horoskop właśnie o pracy, o finansach, o miłości, o rodzinie i tak dalej, i tak dalej. Także też bardzo fajne sprawy. Co jeszcze?
No, jak chcecie, to po prostu możecie odwiedzać moją stronę w w w kropka astylla kropka p l i tam wszystko jest napisane. Dobrze, zaczynamy. Waga. Ja jestem baranem, ale właśnie ascendent mam w wadze. Pamiętajcie, jak znacie swój ascendent, możecie dwa horoskopy obejrzeć, bo może coś Wam jeszcze dojść ciekawego. No, główna energia, zobaczmy, dla wagi. No cóż, energia, powiem Wam, jest taka obrona, można powiedzieć, jest bardzo dynamiczna, taka obrona przed czymś, tak? No, mogą to być ludzie, mogą to być złe słowa, mogą to być złe relacje międzyludzkie, ale tu Wy bronicie tego, tak? Tu Wy jakoś po prostu przezwyciężacie pewne sprawy. No dobra. Energia jest dosyć dobra, tak? Walki, energia walki, siły, e, takiej potęgi. No może być tak, że sportu też, może waga zacznie uprawiać sport, nie wiadomo. Każdy, jak to się mówi, rzepkę skrobie. <laughs> Każdy sobie rzepkę skrobie. Co będzie najważniejsze właśnie? O, i znowu jest znowu piątka buław. Jednak ta walka, walka o coś, o stanowisko, walka o wygraną, walka, e, widać, że e, wygrana, walka wygrana, czyli e, może będziecie musieli zawalczyć o coś właśnie w tym listopadzie. E, no i każdy, tak jak ja mówię, każdy sobie rzepkę skrobie, czy to o emocje, uczucia, związek, czy to o pracę, czy to o stanowisko, czy o klienta, będziecie po prostu walczyć. Będą też niebezpieczeństwa. No diabeł się pokazał, jednak diabeł jest, no, jest trudny do pokonania. Tutaj pustelnik pokazuje, że pewne sprawy mogą być zablokowane, że będzie, będą jakieś utrudnienia, co spowoduje właśnie też nerwowość. Dla Was będzie to miesiąc walki. To będzie najważniejsze. No, zobaczymy pracę. No i praca. Co tam z pracy? Uwagi.
No właśnie, tajemnice fałszywe, mm, posunięcia w waszą stronę, może być po prostu jakiś spisek też w waszą stronę. Uważajcie, co podpisujecie, uważajcie, z kim rozmawiacie. Myślę tutaj pewnego rodzaju ograniczenia też pokazują się związane z pracą, czyli może nie jest do końca to dobry miesiąc, żeby w ogóle szukać nowej pracy, jeśli ktoś nie ma. Bo jeśli ktoś ma, no to wiadomo, że tutaj pewnego rodzaju odkrywanie, może jakaś tajemnica wyjdzie na jaw, może jakieś e, fałszywe umowy, fałszywe faktury, no e, rzeczywiście e, może tu się dziać dużo, ale mimo wszystko wy jesteście w porządku, bo jesteście w arcykapłanie, e, gwiazda też, będziecie chronieni z góry, tak? Ktoś was będzie chronił przed, e, przed z-, złością innych ludzi, może złością właśnie, no właśnie, złośliwością nawet, no nieraz tak jest, no słuchajcie. Finanse. No i sprawdzimy finanse na listopad, no oczywiście jak tam to wszystko będzie się układać finansowo. No może być nowy projekt lub pomysł na zarabianie pieniędzy, jednak to nie jest dobry miesiąc na rozpoczynanie tego. Można podejmować decyzje, można sobie tam pomagać jakoś, <laughs> jak to się mówi, yy, współpracować z kimś nawet, zakładać jakieś spółki, yy, wspólnie coś kupować, yy, jednak jeszcze nie w tym miesiącu. Wszystko zaplanujcie sobie. Yy, no i dobrze, jak kogoś macie, no to jest wspólne jakby, wspólne finanse. Będzie się działo gorąco w tych finansach, no widać, że rączki będą was parzyły, żeby nie wydać kasy, ale trzeba uważać. Z finansami w listopadzie jednak uważać, można sobie planować, można sobie coś tam, ale nie jeszcze w tym miesiącu. Nawet nie jest to dobry nawet miesiąc na jakiekolwiek inwestycje. Urzędy i nauka. Urzędy i nauka. Zobaczmy, co tam wyjdzie. Stare sprawy wracają, jednak potraficie je z-, zakończyć, zamknąć, zacząć wszystko od nowa. No, pewna sprawa urzędowa może nie wyjść. Co do nauki, bardzo dobry miesiąc na naukę. Jest arcykapłan, także przez internet możecie się uczyć, możecie zapisywać się na różne kursy. Dobry miesiąc, dobry miesiąc, żeby wrócić do jakiegoś pomysłu, uczenia się na przykład czegoś.
Co kiedyś, no może kiedyś chcieliście się nauczyć, nie było czasu, no to teraz proszę bardzo, uczcie się. Teraz będą tak jakby emocje mm, i relacje międzyludzkie. Ja horoskop miłości zrobię oddzielnie, a dzisiaj tak właśnie bardziej właśnie emocjonalnie i jakie relacje. No jakby wyszła miłość, to oczywiście Wam powiem, tak? No powroty z przeszłości, powroty z przeszłości. No waga może tutaj kiedyś miała powodzenie i no, ktoś może z przeszłości będzie chciał do Was przyjechać, spotkać się nawet. To może być przyjaciółka, przyjaciel, to nie musi być, nie wiem, ktoś, kto tam Was strasznie kochał, ale no, może Wy też byście chcieli się spotkać z jakąś osobą, może być przypadkowe spotkanie, czemu nie? Relacje bardzo dobre, powiem, powiem Wam. Bo waga jest w porządku, waga jest w arcykapłanie, waga jest światełkiem w tunelu. Wiecie, co robicie, wiecie, z kim chcecie się zadawać. Także myślę, że ogólnie relacje i miłosne, i, i właśnie relacje przyjacielskie, czy, czy inne dobrze tutaj będą wyglądały. Dom i rodzina. <clears throat> Dom i rodzina, sprawdźmy. O. W domu, w rodzinie bardzo dobrze, bardzo dobre stosunki międzyludzkie. Wasze dzieci Was będą też cieszyć. Będziecie szczęśliwe w najbardziej właśnie chyba w domu. I tutaj widać, że tu nie będziecie musieli walczyć. Walczyć będziecie musieli tam w pracy, tak, czy w firmie, ale w domu będziecie mieli spokój, będziecie mieli ciepło i myślę, że naprawdę super. Nawet możecie sobie urządzać, zmieniać jakieś urządzenie, urządzenie w domu, urządzenie, <laughs> Boże, urządzać inaczej, tak? Może coś kupić nowego, no wiecie to jak to jest. W każdym bądź razie bardzo przyjemnie, pozytywnie, wręcz tak uroczo, wręcz jesteście takie doceniani w tym domu, kochani. No waga jest potrzebna po prostu dla wszystkich w domu i w rodzinie. Zdrowie i energetyka, sprawdzimy, jak tu wyjdzie. Waga w listopadzie.
W sumie bardzo dobrze macie troszeczkę zaburzoną energetykę tylko w pierwszej czakrze, ale to mogą Was boleć trochę biodra, nogi, może plecy, kolanka, takie rzeczy. Tak poza tym trochę sprawy hormonalne, tak się pokazują jakby zdrowotnie. No, trochę stany zapalne przy głowie. Uważajcie na przeziębienia, ale tak poza tym naprawdę myślę, że bardzo pozytywna energia koło Was. Bardzo. Właśnie miłości, przyciągania czegoś dobrego, emocjonalności, a z drugiej strony ognia, czegoś, co właśnie Was prowadzi, że nie poddajecie się, jesteście silne i wspaniałe. Dobrze, no to teraz ostrzeżenia. Zobaczymy, co za ostrzeżenia. Ja myślę, że wagi są bojowe, że wagi są bojowe. Znałam kiedyś jedną taką wagę bardzo bojową, fajną dziewczynę. <laughs> Moją przyjaciółkę, ona była zawsze bojowo nastawiona. Dobra, zobaczmy teraz ostrzeżenia dla wagi, czy są jakieś dodatkowe ostrzeżenia. Taka manipulacja, no nieraz, <clears throat> nieraz tak jest, że ktoś nami chce manipulować. I tu rzeczywiście ten diabeł przy karcie maga, jest to coś takiego, że my się nie spodziewamy, tak, ale coś nowego, coś, coś fascynującego do nas przychodzi lub poznajemy kogoś fascynującego, a się okazuje, że to jest diabeł w ludzkiej postaci. Uważajcie na takiego człowieka, na takiego człowieka, który właśnie niby jest wspaniały, inteligentny, wygadany, utalentowany, a z drugiej strony ma coś tam, jak to się mówi, niebezpiecznego w sobie. Potrafi manipulować, potrafi przyciągać i potrafi zniszczyć. Także na pewno uważajcie na takiego człowieka. Ok, no to rady, rady. Zobaczmy rady dla wagi. Kobietka, żmija i Bociany. Cóż to znaczy? Zmiany właśnie poprzez jakąś kobietę. Kogoś bardzo, może być ktoś bardzo nieprzyjemny, tak? No właśnie, ta żmija, ona też manipuluje, ale może ugryźć, tak? No coś nam obiecuje, coś nam chce dać. No tutaj na pewno rada, jeśli zmiany, to nie słuchać się nikogo, słuchać się swojej własnej intuicji, odwrócić się od złych ludzi, tak? Odwrócić się, jak czujecie, że ta osoba jest dla was zła, że jest fałszywa, nieprzyjemna, odwrócić się od tej osoby, po prostu zostawić to, spróbować samemu zrobić zmiany. Może też to być tak, takie coś, że na przykład, nie wiem, no macie złą szefową, tak? No to się zwalniamy z tej pracy, nie zostajemy tam dłużej, niech ta szefowa sobie tam zostanie i niech ona sobie tam sama głowę myje, jak to się mówi. No i kartę zobaczmy teraz może kartę wizji. Jaka karta wizji dla naszej wagi na listopad? Proszę bardzo, anioł uwięziony. No właśnie, no właśnie, to jest taka manipulacja, to jest taka, że na waga jest aniołem, ale jest wplątana, coś splątana, no właśnie, i dlatego musi walczyć później, musi pokazać tą swoją nawet i agresję, tak? No zobaczymy, no trzydzieści, trzydzieści sześć, anioł spętany. Jesteś oplątany problemami, one cię ograniczają, twoje życzenia i działania. Zbierz siłę woli i stań z nimi twarzą w twarz. Najpierw pokonaj swoje lęki, wtedy będziesz wolny. Właśnie, może tutaj właśnie chodzi o pokonanie swoich lęków, a może ta walka może być samym sobą też, tak? Bo niektórzy mają lęki, depresję. Oczywiście ja wiem, że to jest choroba, ale my musimy to pokonać, tak? Za nas nikt tego nie zrobi. Czy doktor nam da psychotropy, czy da nam jakieś proszki, to nam nic nie pomoże. My musimy pokonać te ograniczenia, bo inaczej wpędzamy się sami w jakąś pułapkę, tak? I jesteśmy właśnie związani, zawiązani, oplątani przeszkodami różnymi, tak? Nieraz sami sobie wymyślamy te przeszkody. Także kochane wagi, wszystkiego dobrego oczywiście w listopadzie. Niech słoneczko Wam świeci, <laughs> niech cieszą się dzieci. W każdym bądź razie myślę, że fajny, fajny miesiąc, bo nie nudny, tak? Że coś się będzie działo, że może właśnie ten miesiąc przyniesie Wam rozwiązanie jakichś problemów, może sami je po prostu pokonacie. Ja Wam życzę zdrówka przede wszystkim, pieniążków i radości. Niech magia będzie z Wami i do usłyszenia. Pa, pa!